Z nami jest Tomasz Nowicki po bardzo efektownym zwycięstwie na gali Tymex Boxing Night dziewiętnaście. Witam Cię, Tomek, serdecznie.
Witam serdecznie, pozdrawiam.
Na ważeniu mówiłeś, że nie pijesz trzy dni. Jak nie pijesz trzy dni, to nokautujesz tak rywali zawsze?
Dzi- dzisiaj jest czwarty dzień, który nie piję, także jestem w świetnej formie. Cały czas za chwilę napiję się wody, mogę wyjść drugi raz do ringu. Nie żartuję, to co mówię w wywiadach, to ja po prostu <laughs> sobie robię zwałę. Dużo ludzi to łyka, mówi, kurde, że za sportowiec i chleje i w ogóle. Nie, nie piję, jeżeli jest, jest, czasami mam wolne, wiem, że walki nie ma w obrębie dwóch, trzech miesięcy, no to po prostu czasami jest okazja, no nie, czy jak każdy człowiek czasami sobie wypije, no nie oszukujmy się. Także, ale jak jest, jestem w treningu, jest przygotowany do walki, trzymam ten reżim treningowy, także yy, to co mówię w wywiadach, nie wierzcie, bo czasami głupoty gadam, bo jest, na, odkleja mi się.
Tomek, to bardzo efektowne zwycięstwo i też bardzo takie fajne z trenerskiego punktu widzenia, bo rozmawiałem chwilę z twoim trenerem. Powiedział, że Tomek mnie słucha i to właśnie było widać, bo jedna akcja, fajny knockdown, kilkanaście sekund później ta sama akcja i koniec.
Tak, ćwiczyliśmy to dużo razy na treningu, też przed walką, także na rozgrzewce, także no mam świetnego trenera, który yy, mamy, jestem razem z nim od początku, ja u niego stawiałem pierwsze kroki, jak przyszedłem pierwszy, na pierwszy trening i nie umiałem kroku bokserskiego, leciałem do przodu, także on powiedział, założył koszulkę z mistrzami świata, jedno puste miejsce, powiedział, to jest miejsce dla ciebie. Dzisiaj trenuję cztery lata i wygrywam y, efektownie jedenaście zero, także wszystko przede mną, ja jestem tego świadom, że dojdę tam, gdzie chcę, dojdę tam, gdzie chcę pomału. O.
Boks to jest sport brutalny, to było widać właśnie w twojej walce. Było trochę nerwów, jeśli chodzi o rywala, bo, bo długo nie mógł się zebrać, ale potem fajne sportowe zachowanie oczywiście, bo nawet sam go odprowadziłeś i posadziłeś na krzesełku. Wiadomo, no, to wychodzicie się bić, tak? Jeden chce drugiemu zrobić krzywdę, ale no, jednak, jednak chwile takie grozy były.
Dokładnie, tak, no wychodzimy razem, e, wiemy na co się piszemy bokserzy, czy nie wiadomo, czy w M M A, czy gdziekolwiek, jakiekolwiek e, fajty, fajterskie ten, wychodzimy, możesz, nie, możesz stracić dużo zdrowia, albo możesz tak naprawdę nie wyjść w ogóle cały tak, z tej walki. Dlatego no, dajemy z siebie wszystko, jeżeli jest taka sytuacja, jak była u mnie, zachowujemy się fair play, no wiadomo, ja bym leżał na deskach, też by mi pewnie pomógł. Robił to nawet Mike, wielki Mike Tyson, który wygrywał przed czasem, nokautował swoich rywali, a później podnosił ich, zaprowadzał do ringu, do narożnika, także yy, no, dla mnie to jest, w ringu się chwilę nienawidzimy, na koniec walki przybijamy piątkę, fair play i tyle, żyjemy dalej, nie?
W Obornikach walczyłeś o swoją ostatnią walkę, fajny tam był doping, bo walczyłeś u siebie, ale tutaj też fajna grupa przyjechała i tak można było się poczuć jak na meczu piłkarskim, był bęben i tak dalej.
Tak, mam wspaniałych kibiców, dziękuję im za to bardzo, jeżdżą, mamy tutaj Obornik, no jest to bardzo <laughs> wielki kawał drogi, bo czterysta kilometrów, ale i tak przyjechało bardzo sporo osób, dziękuję im za to bardzo, jeżdżą za mną na wszystkie walki, dopingują mnie, cieszę się, niosą mnie, wiadomo, tym dopingiem i kiedyś im się za to wdzięczę, jak będę zarabiał Dolary.
Tomek, to na koniec pytanie. Ta, po takim efektownym zwycięstwie, po każdym zwycięstwie, ale zwłaszcza takim r- apetyt rośnie w miarę jedzenia. Co byś chciał w przyszłym roku osiągnąć? Wy, tutaj już po, ringu, y, po walce w ringu powiedziałeś, że, że chciałbyś sprawdzić się z Przemysławem Zyśkiem, który walczy w sobotę na gali nokautu. Fajna byłaby to walka dla polskich kibiców.
Tak, no wi- tu wiadomo, w ringu emocje i w ogóle, no ale Przemysław Zyśk ma pas w tej kategorii wagowej, co ja jestem. Jeżeli by były takie opc- opcja, wiadomo, yy, w, opasek, no to ja jestem chętny, ja nie wybieram, ja nie odmawiam żadnych przeciwników i mógłbym się po prostu z nim wyjść i yy, odebrać mu pas.
Super. Jeszcze raz gratulacje i dziękuję za rozmowę.
Nie, dziękuję, znaczy gratulacje, dziękuję, <laughs> życzę powodzenia.
Dzięki.